Wziąłem znowu kolegę na spacer. Był zainteresowany i chętny. Eee, znalazł właśnie przed chwilą żuchwę, świeżutka, bo tu jeszcze krew i mięska trochę, ale reszty nie widzimy. Gdzieś tu się przespacerujemy, może coś gdzieś będzie. Są wypałowane drzewka, także może, może, może. Idziemy lasem oczywiście, <laughs> pełno śladów ludzi. No i tropy wilcze, już takie trochę starsze, ale one z rana pewnie są, bo dzisiaj śnieg już nie sypał, także wyglądają na takie dosyć. Kurde, naszedłem na, na łopatkę. Kurde, nie jest taka stara, ale nic nie widzę dookoła więcej. Heh. Ciekawostka. Znowu, kurde, kości, a nie ma reszty. Ale schodzimy tu w dół, może gdzieś znajdziemy coś. Kurde, idziemy już do domu. Ciemno jak nie wiem. <laughs> Patrzę, coś dziwnego leży. No i jest szpicak. <laughs> Obgryziony już cały. Taki bieda, <laughs> ale jest, kurde. <laughs> Także <laughs> dzisiaj się udało. <laughs> Prawie.